Cześć, z tej strony Rafał Jakubowski, QualityGym, poniedziałek, godzina dziewiętnasta. Wracamy po krótkiej przerwie z kolejnym materiałem. Tematem dzisiejszego filmu jest rozciąganie oraz mobilizacja w ramach rozgrzewki przed treningiem siłowym. Jest to drugi odcinek z cyklu rozgrzewka przed treningiem siłowym. W pierwszym odcinku swoją uwagę skupiłem na rolowaniu. Zanim jednak przejdziemy do części głównej tego odcinka, chciałbym przeczytać Wam jeden z moich ulubionych cytatów a propos pracy nad mobilnością. Niniejszy cytat pochodzi z książki Bądź sprawny jak Lampart doktora Kelly'ego Starretta i Glena Cordovy. Niniejszy cytat brzmi: nie ma jednego uniwersalnego sposobu korygowania ograniczeń zakresu ruchu, rozluźniania spiętych mięśni i leczenia bolących stawów. Aby radzić sobie z wszelkimi problemami związanymi z ruchem, sztywnością tkanek miękkich i ograniczeniami ruchu w stawach, potrzebne jest podejście metodyczne i łączenie różnych technik. Co więcej, trzeba dbać o swoje ciało i dziesięć do piętnastu minut dziennie poświęcać na pracę nad mobilnością. Także niniejszy cytat tylko i wyłącznie potwierdza, że nie ma jednego złotego środka, jeżeli chodzi o pracę nad zwiększeniem zakresu ruchu, tylko sam termin mobility dotyczy to łączenia różnych technik i jakby zastosowanie każdej z tej techniki w odpowiednim momencie. Tematem dzisiejszego materiału jest rozciąganie statyczne oraz mobilizacja w ramach rozgrzewki przed treningiem siłowym. Zdecydowałem się połączyć obie te techniki i przedstawić je w jednym materiale, ponieważ uważam, że jedno jest komponentem drugiego i praktycznie one zawsze występują razem. Jeżeli chodzi o rozciąganie statyczne, obejmuje one rozciągnięcie mięśnia do końcowej granicy i utrzymanie tej pozycji od piętnastu do dwudziestu sekund. Rozciąganie statyczne uważane jest za jedną z najefektywniejszych metod, jeżeli chodzi o pracę nad zwiększeniem swojego zakresu ruchu. Natomiast jest to temat, z którym się wiąże bardzo wiele kontrowersji. Istnieje wiele badań naukowych, które rzekomo potwierdzają, że nadmierne rozciąganie naszych włókien mięśniowych zmniejsza zdolności motoryczne sportowca. Jeżeli chodzi o nadmierne rozciąganie, niniejsze badania wykazują spadek zdolności motorycznych sportowca od jednego do pięciu procent w momencie, kiedy rozciągamy nasze włókna mięśniowe powyżej sześćdziesięciu sekund. Te same badania naukowe wykazują, że rozciąganie do trzydziestu sekund nie wykazuje spadku zdolności motorycznych. Tak jak powiedziałem na wstępie, rozciąganie statyczne obejmuje rozciąganie mięśnia do końcowej pozycji, utrzymanie od piętnastu do dwudziestu sekund. W momencie rozciągania statycznego nasze mięśnie napinają się, ale jednocześnie też opierają się przed dalszym rozciąganiem. Radzieccy naukowcy opisują to jako bierna niewydolność antagonistów i wiąże się to właśnie z synapsami nerwowo-mięśniowymi. Tak jak wspomniałem, nadmierne rozciąganie naszych włókien mięśniowych powyżej sześćdziesięciu sekund powoduje zmniejszenie zdolności motorycznych, a to właśnie między innymi wiąże się z obniżeniem wydajności naszych synaps nerwowo-mięśniowych, które odpowiedzialne są za przesyłanie informacji w jedną, jak i w drugą stronę. Dlatego też jeżeli decydujemy się rozciągać powyżej sześćdziesięciu sekund, no to w tym momencie musimy już liczyć się z tym, że nasza siła, szybkość czy tam przyspieszenie mogą być o niewielki procent pomniejszone, dlatego też synapsy nerwowo-mięśniowe, tak jak powiedziałem, które odpowiadają za przesyłanie tych informacji, są w tym momencie po prostu wymęczone i nie, i nie działają na tyle efektywnie, wydajnie, jak w momencie, kiedy byśmy podchodzili bez tego nadmiernego rozciągania. Natomiast, tak jak wspomniałem, rozciąganie do trzydziestu sekund nie powoduje żadnych spadków, jeżeli chodzi o zdolności motoryczne sportowca. Musimy pamiętać, że to nasz układ nerwowy wybiera odpowiednią długość dla naszych poszczególnych grup mięśniowych i tak naprawdę utrzymuje je w ramach prewencji, zabezpieczając nasze ścięgna, wiązadła, przyczepy mięśniowe nad potencjalnym zerwaniem bądź też naderwaniem. Możemy również z powodzeniem wykorzystywać rozciąganie jako technikę do zwiększenia naszego zakresu ruchu, natomiast to będzie zupełnie inne rozciąganie niż w przypadku rozciągania przed treningiem siłowym. Tak jak wspomniałem, to układ nerwowy ma pierwszeństwo przed pozostałymi układami i dokładnie tak samo będzie w tym momencie, czyli samo wydłużanie naszych włókien mięśniowych jest efektem neurologicznym, czyli to układ nerwowy steruje tym, jakim zakresem ruchu będziemy się cieszyli. W momencie, kiedy przekroczysz bądź zbliżysz się do granicy swojego rozciągnięcia, w tym momencie pojawia się ze strony organizmu odruch na rozciąganie. Z tym tematem wiążą się mechanizmy fizjologiczne, które omawiałem w przypadku siły ekscentrycznej, wrzeciona mięśniowe oraz narządy ścięgniste Golgiego. W momencie, kiedy chcemy rzeczywiście cieszyć się długotrwałym i zwiększonym zakresem ruchu, w tym momencie musimy oszukać nasz układ nerwowy i przede wszystkim przekonać go do tego, że nowy zakres ruchu, ten już bardziej taki rozciągnięty, jest pozycją bezpieczną dla naszych włókien mięśniowych, przyczepów, ścięgien i tak dalej.
Jeżeli chodzi o zwiększenie naszego zakresu ruchu i rzeczywiście patrzenie na to przez pryzmat długotrwałych efektów, no źródła naukowe wykazują, że rozciąganie od czterech do pięciu godzin tygodniowo rzeczywiście jest takim zakresem, jest taką granicą, jeżeli chodzi o takie długotrwałe zwiększenie naszego zakresu ruchu. To nie jest takie rozciąganie, jakie byśmy wykonywali w ramach rozgrzewki przed treningiem siłowym. Samo zwiększenie zakresu ruchu będzie tutaj się wiązało z receptorami, narządami ścięgnistymi Golgiego, czyli pewnym rodzajem bezpiecznikiem bądź też kotwicą, mechanizmy ochronne, które bronią nasze grupy mięśniowe, włókna mięśniowe przed naderwaniem. W momencie, kiedy będziemy przebywali w końcowej pozycji i rozciągali nasze włókna mięśniowe od dwóch do trzech minut, w tym momencie mięśnie wysyłają sygnał do mózgu, że rzeczywiście pozycja, w której się aktualnie znajdujemy, jest dla nas bezpieczna i rzeczywiście możemy ten odruch na rozciąganie, że tak powiem, ściągnąć. Dlatego też, tak jak wspomniałem wcześniej, samo wydłużanie i, i długotrwałe zwiększenie zakresu ruchu jest efektem neurologicznym. Płynnie przejdziemy do kolejnego podrozdziału dzisiejszego odcinka, a mianowicie termin mobilizacja. Tak jak wspomniałem na samym początku, niniejszy termin dotyczy łączenia różnych technik i wykorzystania każdej z tych technik w odpowiednim momencie. Natomiast też istnieją ćwiczenia mobilizacyjne, gdzie tutaj bardziej swoją uwagę skupiamy na naszych stawach i można byłoby je opisać jako ćwiczenia korekcyjne dla naszych stawów. Sama mobilność dotyczy jakby zdolności organizmu do wykonywania bezpiecznego i efektywnego ruchu w całym spektrum zakresu ruchu w stawach. Natomiast z tym terminem e, łączy się kolejny termin stability, termin, który mówi o kontroli ruchu w dostępnym zakresie. Te terminy stability i mobility bardzo często występują e, razem. I tutaj warto wspomnieć o koncepcji Graya Cooka, który klasyfikuje nasze wszystkie stawy w ciele człowieka ze względu na charakter bardziej mobilizacyjny i na te, które mają charakter bardziej stabilizacyjny. Jakbyście zobaczyli sobie i w jaki sposób pan Cook sklasyfikował nasze stawy, zobaczycie, że stawy, które są odpowie- odpowiedzialne za mobilność, przeplatają się ze stawami, które są bardziej odpowiedzialne za stabilność. Warto tutaj wspomnieć, że ten podział nie ma charakteru zero-jedynkowego, czyli nie występują tylko i wyłącznie stawy odpowiedzialne za mobilność i stawy odpowiedzialne za stabilność. Każdy staw musi mieć odpowiednio dobrane proporcje, jeżeli chodzi o stabilność względem mobilności bądź mobilność względem stabilności. To, w jaki sposób te parametry będą wyglądały, to już bardzo mocno łączy się ze samą budową anatomiczną danego stawu oraz to, jakie dany staw pełni funkcje. Koncepcja Graya Cooka również mówi o tym, że upośledzenie jednej z funkcji konkretnego stawu będzie wpływało w taki sam sposób, czyli będzie upośledzało funkcjonowanie stawu powyżej, jak również stawu poniżej. Tym oto akcentem zakończymy część teoretyczną. Już teraz gorąco zapraszam Was do obejrzenia kolejnej części, części bardziej praktycznej, gdzie pokazuję konkretne wybrane techniki rozciągania bądź też mobilizacji. Na koniec zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału QualityGym na YouTubie. Będę wdzięczny za udostępnienie tego materiału u siebie w social mediach. Za każdy komentarz pod filmem będę również bardzo wdzięczny. Jeżeli macie znajomych, którzy wiecie, że tym tematem mocno się interesują, bądź ten temat komuś przysłuży jako pewnego rodzaju drogowskaz, proszę, wysyłajcie te materiały również do nich, zachęcajcie do subskrybowania mojego kanału QualityGym na YouTubie. Za każde działanie z Waszej strony będę ogromnie Wam za to wdzięczny. Na koniec zapraszam do obejrzenia części praktycznej, gdzie będziecie mogli wykorzystać niniejsze ćwiczenia, ruchy u Was w ramach rozgrzewki przed treningiem siłowym, jak również wykorzystując je na co dzień, żeby cieszyć się zwiększonym zakresem ruchu. Tyle ode mnie, dziękuję Wam serdecznie, życzę Wam spokojnego wieczoru i do usłyszenia niebawem w kolejnych materiałach QualityGym.